Cześć, miło mi Was powitać ponownie albo po raz pierwszy. Rozpoczynamy kolejny cykl, który będzie dotyczył w tym wypadku mięśni, chociaż jak tak można sobie pomyśleć, to na logikę po omówieniu kości powinniśmy przejść do omówienia stawów, żeby to wszystko miało jakoś tam ręce i nogi. Natomiast pomyślałem sobie, że połączymy omawianie stawów z omawianiem od razu mechaniki tych stawów, czyli tego, jak się ruszają, jak działają na obciążenia, co odpowiada za ruch główki, co odpowiada za stabilizację panewki, jakie ruchy zachodzą w tych stawach w zależności od tego, czy na przykład, no nie wiem, łokieć jest wyprostowany, czy zgięty, czy kolano jest wyprostowane, czy kolano jest zgięte, czy stopa jest w supinacji, czy w pronacji. Łatwiej będzie to omówić przy okazji mówienia o stawach, natomiast żeby obraz był w pełni komplementarny i żebyście wiedzieli, o co chodzi, to wcześniej trzeba powiedzieć też o tym, jakie mięśnie zarządzają jakby tym obszarem, jak się przyczepiają, jak przebiegają i jak to wszystko działa. Także w drugim etapie tego podcastu omówimy sobie na razie na sucho mięśnie, to znaczy ich przyczepy, przebieg, pewnie też unerwienie, ukrwienie i przy okazji oczywiście, jak w przypadku poprzedniej serii, zahaczymy trochę o stawy, o ruch stawów i tak dalej. Także to będzie seria dotycząca jakby perspektywy spojrzenia na anatomię z perspektywy mięśni. Natomiast w trzecim, jakby trzeciej serii zajmiemy się stawami i ich mechaniką, czyli to znowu będzie o tym samym, czyli znowu będzie o kościach, znowu będzie trochę o więzadłach, trochę będzie o mięśniach, natomiast będzie to przedstawione z perspektywy już danego stawu. Także w tej serii omówimy sobie na pewno mięśnie, ich przyczepy, tak jak już mówiłem, ukrwienie, unaczynienie, ruch, no i też jak z perspektywy klinicznej ich działanie wpływa na naszą pracę terapeutyczną. Serdecznie Was zapraszam. Kolejną sprawą, którą chciałem poruszyć, są subskrypcje i jakaś tam interakcja z, no ze mną, wa-, wasza ze mną. I jak ja słucham różnych podcastów, strasznie irytuje mnie ciągłe żebranie o subskrypcje, ciągłe żebranie o komentarze. Natomiast z drugiej strony, odkąd zacząłem nagrywać, to widzę, jaki wyrzut dopaminy jest z każdym kolejnym lajkiem czy z każdą kolejną subskrypcją. No jest to abstrakcyjne, natomiast w pewnym sensie też uzależniające, dlatego stwierdziłem, że nie będę Was zachęcał, natomiast podejmę taką taktykę, która jest, powiedzmy, bardziej wypośrodkowana i po prostu zamierzam Wam dziękować za każdą subskrypcję, za każdego lajka i każdy komentarz, no ponieważ to działa też dość dobrze hormonalnie, powiedzmy. W sensie, no, wydziela się po prostu ta dopamina, ośrodek nagrody w mózgu szaleje i od razu nastrój jest lepszy, jest faktycznie większa motywacja, żeby dalej coś nagrywać.
W związku z tym dziękuję Wam za każdą interakcję, za każdą subskrypcję, za każde obejrzenie tego filmu. No i mam nadzieję, że z biegiem czasu będzie coraz lepiej. Początkowe odcinki są kiepskie pod kątem montażu, pod kątem, pod kątem szumów, pod kątem mojego też stresu. Natomiast już te końcowe odcinki o kościach myślę, że w porównaniu do tych początkowych są zdecydowanie lepsze. No i postaram się iść dalej w tym kierunku, ucząc się właśnie programów do montażu, ucząc się tego, jak budować te podcasty, jak, jak mówić. No i jakby obserwuję sytuację, zbieram komentarze od Was z wiadomości prywatnych, czy też od moich znajomych i staram się robić wszystko, żeby to brzmiało i wyglądało jak najlepiej. Od razu zaznaczam, że pewnych rzeczy nie jestem w stanie zmienić, pewne oczywiście jestem, więc na pewno z biegiem czasu będzie to wyglądało, brzmiało coraz lepiej. Do każdej serii będę chciał robić intro, podsumowujące jakby poprzednią serię i opisujące to, co się będzie działo w serii bieżącej. No i jakie są dalsze cele tego kanału i w którą stronę to wszystko będzie zmierzało. Dzięki serdeczne za wysłuchanie. No i co? I do usłyszenia w następnym odcinku. Rozpoczynamy od mięśni. Zaczniemy, znowu będziemy szli tak jak w osteologii, jak w podcaście dotyczącym kości, od obręczy kończyny górnej poprzez kończynę górną, później mięśnie obręczy kończyny dolnej, kończyna dolna, na samym końcu kręgosłup, żebra i mostek. Także zapraszam serdecznie i do usłyszenia. Pozdro.